Dzień dobry, witam Was. To znowu ja, czarująca czarownica. Proszę, piję herbatkę zimową. Właśnie chciałam z Wami wypić herbatkę. Zaparzyłam sobie. Jest przepyszna, ciepła i aromatyczna. I o czym ja będę Wam teraz rozmawiała? Najpierw okazę e, przestrzeń. Sandalwood, mam kadzidełko. I od czego zaczniemy? Bo wcześniej Wam e, obiecałam, że e, wspomnę o imbirze. Imbir, bo piję też herbatkę z imbiru. Teraz mamy taki czas chłodny, zimowy. E, imbir jest e, przepyszną, przepysznym korzeniem, takim rozgrzewającym. I co to nam daje picie imbiru? Przede wszystkim wzmacnia naszą energię. Czujemy, jak nas w środku rozgrzewa. Jakby czujemy przypływ energii, czujemy tą witalność. Poza tym, z uwagi na to, że to jest e, przyprawa e, ostra, mocna, paląca, rozgrzewająca, ma moc oczyszczania, więc jeżeli pijemy herbatkę z imbiru, to y, wizualizujmy sobie, że przełykając y, przez gardło, że to nas oczyszcza jakby wewnętrznie. Ten imbir wypłukuje z nas te negatywne emocje, negatywne wibracje. Wyciszmy się. I że usuwa z nas tkwiące w nas złe złogi złej energii. To jest ważne, żebyśmy wierzyli w to, że jak pijemy, to tak jak ja tutaj mam tą herbatkę zimową, ja sobie wizualizuję, że ja na zewnątrz jest zimno, a ja sobie tutaj siedzę, piję ciepłą herbatkę, a ona przepływa mi przez gardło i rozchodzi się po ciele.
I tworzy we mnie takie uczucie ciepła, takiego bezpieczeństwa. No i tak samo jest, też polecam z herbatką z imbiru. Poza tym imbir pomaga otworzyć się na nowe doświadczenia. Czyli jakby no, dostajemy tej nowej energii i jesteśmy chętni na to, żeby coś robić, coś nowego. No i jest to też korzeń miłości. Więc polecam. Najlepiej jest pokroić sobie w plastry i zalać gorącym wrzątkiem. Można zrobić to też na przykład na bazie czarnej herbaty, że dolewamy zaparza-, do zaparzoną czarną herbatę do imbiru i wtedy po prostu będziemy mieć taki smak czerwon-, czarnej herbaty albo zielonej herbaty z imbirem rozgrzewającym. I teraz przejdę jeszcze, bo powinnam w ogóle na początku Wam powiedzieć o tym, że pierwszym moim kamieniem, który miałam w ogóle, to był czarny turmalin. To jest kamień, który jest najsilniejszym kamieniem ochronnym. Tutaj jeszcze mam na takim, w takim bryloczku. Też noszę go w torebce, nawet on się tutaj widać, o, bo on ma takie właściwości, że on jest kruchy bardzo. Też po tym można też poznać turmalin. O, widzicie, tutaj mi odpadł kawałek, tu mi odpadł kawałek, bo ten noszę w torebce, a ten mam taki, taki dodatkowy w domu zostaje. I turmalin, w ogóle turmaliny są w różnych kolorach, są piękne turmaliny, ale rzadsze, bo na przykład jest taki turmalin arbuzowy i one są, ja to zawsze kojarzyłam turmalin, że turmalin jest zawsze czarny. Nie, turmaliny mogą mieć przeróżne kolory w zależności od substancji mineralnych, które wchodzą w ich skład, skład tych kamieni. Natomiast czarny jest najsilniejszy, jeśli chodzi o najsilniejszy energetycznie. Działa jakby taka tarcza i na przykład jak ja miałam problemy w, gdzieś w swoim takim otoczeniu, na przykład zawodowym, w pracy, czy w ogóle, czy gdzieś tam w rodzinie, to postanowiłam zakupić sobie właśnie ten turmalin i on rzeczywiście działał jak tarcza ochronna.
Od, też odpycha on negatywne myśli, negatywne emocje. No i oczywiście jak zawsze z każdym kamieniem dobrze jest medytować, dobrze jest jakby wierzyć w to, że ten kamień on zadziała. Chroni też, oprócz tego, że jakby nasze myśli są inne, jesteśmy bardziej tacy optymistyczni, bardziej spokojni, przypływa do nas ta energia taka wysoko wibrująca, o wysokich wibracjach i zmniejsza nas, nasz stres, to jeszcze też, jeżeli ktoś nam złorzeczy, jeżeli ktoś nas obgaduje za plecami, jeżeli ktoś robi różne rzeczy, które nam szkodzą, albo nam powie coś negatywnego i my się tym przejmiemy, to ten turmalin może nas właśnie oczyścić i wprowadzić nasz spokój, wewnętrzny spokój i pozytywną energię. I też wpływa na polepszenie naszej, w związku z tym wpływa na polepszenie naszej samooceny i dodaje nam wiary we, wła- wiary we własne e, siły. Więc e, bardzo polecam noszenie tego kamienia. E, bardzo silny kamień ochronny, zwłaszcza że gdziekolwiek byśmy nie chodzili, nawet jak samo wyjście na ulicę, to już jest, już się narażamy na, na to, że możemy jakieś negatywne wibracje mogą na nas przejść. I dlatego bardzo dobrze ten kamień. Ja też zawsze, ale to w następnym filmiku będzie, opowiem, opowiem szerzej o tym, zawsze noszę czerwoną nitkę ochronną, tylko teraz miałam tą nitkę, a ona mi już spadła, więc już spełniła do tego momentu swoją rolę ochronną i, i mi spadła i teraz będę musiała poprosić osobę, która mi dobrze życzy, żeby mi pomogła ją znowu zawiązać na lewej dłoni. Ale to w następnym filmiku Wam o tym opowiem. I teraz tak, co teraz dalej będziemy robić? Dalej zapytamy się naszej wyroczni, co na teraz, co nam radzi, na co mamy zwrócić uwagę. Mądrość wyroczni. Proszę Wam pokażę. Mądrość wyroczni. I zaczynamy.
Co na, na teraz? I też chciałam jeszcze zaznaczyć, że energia, wszechświat na, na moje filmiki, wtedy kiedy Was skieruję, wtedy to e, będzie dla Was jakaś wskazówka. E, dlatego nie martwcie się, że na przykład filmik nagrałam dzisiaj, a Wy na przykład za tydzień wejdziecie. To wtedy znak, że wtedy od, od wejścia na ten filmik, e, wtedy musicie, jeżeli to zarezonuje, to musicie zwrócić uwagę na te rzeczy, które mówiłam. Okadzimy sobie przy świeczce. No i tasujemy. O, i już mamy. Już.
Jak je odżywiać?
Ojejku, co tutaj mi przyszło do nas?
Miód gryczany pozytywnie wpływa na układ krwionośny oraz serce.
Popatrzcie. Mojry. Oj, to będę musiała Wam przeczytać z książeczki Mojry. Niesamowite. Co tutaj mamy? Co to może oznaczać? siedemnaście. Mojry. Hmm. Pozwolicie, że założę okulary. O. Hmm. No i czytamy. Co to znaczy ten przekaz Mojry? Mojry. Numer siedemnaście. Niesamowite. Podstawowe znaczenie. Los, karma, zaakceptowanie tego, że istnieją rzeczy, których nie możesz zmienić i umiejętność ich rozpoznania i przesłanie wyroczni. Modlitwa o spokój podsumowuje znaczenie tej karty. Boże, obdarz mnie pokojem, abym mógł zaakceptować to, czego nie mogę zmienić. Odwagą, by zmienić to, co mogę, i mądrością, by poznać różnicę. Są w życiu rzeczy, nad którymi nigdy nie będziesz mieć kontroli. Warunki wywołane przez ewolucję kolektywu, przez naturę i przez swoje przeszłe doświadczenia mogą być z góry ustalone przez ducha dla osiągnięcia większego celu, którego nie możesz zrozumieć w tym życiu. Może nie być ci pisane zrozumienie, dla, dlaczego pewne Wydarzenia miały miejsce, ale możesz zaakceptować tajemnicę i pracować z tym, czego te wydarzenia i Twoje obecne okoliczności mają Cię nauczyć. Taka jest mądrość zawarta w modlitwie o spokój. Twoje doświadczenia dotyczące pomyślności i obfitości są w tej chwili poza Twoją kontrolą. Powinien, powinieneś bezwarunkowo zaakceptować stan obecny. Czyli to jest przekaz, że to, co się dzieje teraz, to tak ma być. I możemy poprosić Wszechświat, pomodlić się o to, o zrozumienie. A jeżeli nie rozumiemy tego, to w spokoju to przeżyć, bo to jest, bo tak ma być, bo to jest nasza karma. Może to być sytuacja tymczasowa, pozornie narzucona przez siły zewnętrzne, ale istnieje ukryty cel, którego nie widzisz, a który został określony przez Moiry. Może to być sytuacja, na którą nie jesteś przygotowany i możesz teraz nie rozumieć, jakie korzyści przyniesie. Nie walcz z sytuacją, w której się znajdujesz. Zmierz się z nią i zobacz, dokąd prowadzi. Poddaj się temu, a spokój, którego potrzebujesz, aby odtąd dokonywać dobrych wyborów, zostanie ci dany. Prawdziwie rozkwitniesz. No i przesłanie ochronne. Trudno zrozumieć, dlaczego dobrzy ludzie cierpią. Los jest w końcu tajemnicą, jednak to, co robimy z naszymi okolicznościami, to jak odpowiadamy na wyzwania życia, jest sposobem witania przeznaczenia. Teraz nadszedł moment, aby być świadomym swojej bezsilności wobec pewnych sytuacji i to zaakceptować. Nie poddawaj się, życie będzie tylko lepsze. Zachowuj się tak, jakbyś w to wierzył, ponieważ jedyną rzeczą, którą możesz teraz kontrolować, jest twoje nastawienie. Kiedy dostosujesz się do Moir, pamiętaj o tym, co możesz, a czego nie możesz zmienić. Obejmie cię spokój. Czyli to jest taki przekaz, że Bądźmy spokojni. Akceptujmy to, co do nas przychodzi. Bo na co mamy wpływ przede wszystkim? Przede wszystkim mamy wpływ na to, jak zareagujemy na daną sytuację. A stres jest największym przekleństwem obecnych czasów. Stres powoduje wiele chorób, więc bądźmy spokojni, wyciszmy się, bądźmy w pokorze. To jest najważniejsze. Bo wszystko, co się przydarza w naszym życiu, ma swój cel, ukryty cel. I teraz y, zobaczmy, co na to tarot. Nasz tarocik. Tarocie, poproszę o przekaz. Jaka energia jest obok nas? Jaka energia do nas idzie? Jaka energia jest obok nas? Jaka energia do nas idzie? Jaka jest energia? Jaka energia? Jaka energia do nas idzie? Jaka energia do nas idzie? Jaka jest energia obok nas? Jaka energia do nas idzie? Jaka energia do nas idzie? Tarocie, jaka jest Twoja rada? Jaka jest energia? Jaka jest Twoja rada? Jaka jest Twoja rada? Jaka energia do nas idzie? Jaka energia do nas idzie? Jaka energia do nas idzie? Już mamy pięć kart i zobaczymy. Proszę. Wybrane pięć kart. Dziewiątka buław.
Sąd ostateczny, Wielki Arkana, Paź monet, rycerz monet i piątka pucharów.
I co jeszcze ostatnio do Ciebie dotarło w internecie?
E, więc e, tak, e, ja uważam, że tutaj e, te, e, tak jak w myśl tych Moir, Moiry, Moir, wszechświat, los będzie nas testował, bo przyjdzie do nas jakiś rycerz, jakaś osoba w typie rycerza monet, która spowoduje emocjonalny smutek u nas.
Co to jeszcze możemy się bać? Jakaś nowa
To będzie, to przyjdzie po to, żeby nas jeszcze coś przetestować w jakiś sposób. I tutaj jest dziewiątka buław, czyli to jest jakby karta dotycząca energii, ale tutaj jest widać, że ta energia, że za nami wiele różnych doświadczeń, a my stoimy i e, się zastanawiamy. Jest jakby taki przestój. Stoimy i myślimy. Przeszliśmy wiele. Przeszliśmy wiele, e, wiele się nauczyliśmy, wiele różnych jakichś emocjonalnych i energetycznych mieliśmy doświadczeń i teraz stoimy i patrzymy i e, nastąpi takie jakieś odrodzenie, oczyszczenie. Odrodzimy się na nowo, bo przyjdzie do nas materia, przyjdzie ktoś bardzo materialistyczny, jak widać. Rycerz i paź monet, czyli ktoś, kto jest raz małym jakimś chłopcem, któremu tylko zależy na materii, na fizyczności i czasami kreujący się na rycerza. To dotyczy zarówno kobiet, jak i mężczyzn, w zależności od tego, kto nas słucha. I to spowoduje w nas smutek. Ale bądź, bądźmy ostrożni. I to jest ostrzeżenie, bo to jest, bo to jest taki test z góry. Czy jesteśmy w stanie oprzeć się temu właśnie, tej osobie, bo tu nie mamy nigdzie pucharów. To my jesteśmy emocjonalni. To my byśmy chcieli uczuć miłości. Niestety, ale do nas idzie to. I dlatego miejmy też oczy i uszy szeroko otwarte, bo to jest kontynuacja wczorajszego czytania. I dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy przekaz i pozdrawiam serdecznie. Do następnego razu.